Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry w programie Druga Kawa. Witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Arkadiusz Szymański, polityk Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Prawica jednoczy się na górze w Warszawie. Skutki tego też widzimy w Opolu.
No na pewno skutki widzimy też w Opolu, bo to nie jest tak, że pewne osoby podpisały, no, liderzy po tych porozumień w Warszawie porozumienie. No a tutaj my na dole powiemy, a nie, a my mamy was gdzieś i my się nie jednoczymy. Wiadomo, że to schodzi również na dół. Najważniejsze rzeczy typu na przykład poparcie dla konkretnej osoby na prezydenta, czy tego typu rzeczy, czy w przyszłe miejsca w wyborach parlamentarnych są ustalane na szczeblu centralnym. Natomiast <clears throat> tutaj już na dole, jeśli chodzi o sejmik wojewódzki czy powiaty, to na pewno będzie ustalał tutaj nasz lider regionalny, czyli pan Sławomir Kłosowski.
A jeśli chodzi o kandydata na prezydenta Opola, to będzie nim Marcin Ociepa.
Jeśli chodzi o kandydata prezydenta Opola, to jest tak. Pierwsze, że my mamy swojego wyłonionego, którego wczoraj żeśmy podali do Warszawy, no ale którego oczywiście nazwiska nie chcę podawać, bo nie wiadomo, czy on będzie.
Marek Kawa.
Nie będę podawał nazwiska, ponieważ nie będę palił człowieka, że się tak wyrażę. Nie wiadomo, czy on będzie, czy nie, na podstawie tych uzgodnień negocjacyjnych. To jest jedno. Drugie, jest również pan Patryk Jaki, który, no, idée fixe jego, można powiedzieć, start na prezydenta Opola. Również jego ugrupowanie weszło w skład tego porozumienia. Chociaż ostatnio rzeczywiście nie wykazuje tutaj za dużej może aktywności, ale od 8 lat mniej więcej deklaruje, że chciałby kiedyś zostać prezydentem Opola. No jest pan Marcin Ociepa, <clears throat> który rzeczywiście gdzieś tam przebąkuje o tym, że o poparciu, tylko tak jak mówię, no jest już oprócz niego dwóch kandydatów z tych ugrupowań, no a poza tym no, na pewno będzie musiał z posłem Kłosowskim wyjaśnić, bo troszkę schizofreniczna sytuacja powstaje. Z jednej strony poparcie PiSu, z drugiej bycie w koalicji z PO, no więc wyborca ma prawo być troszeczkę, powiem delikatnie, troszeczkę zdezorientowany.
No bo jest tak. Czyli może być taka sytuacja, że zostanie kandydatem PiSu na prezydenta i wystąpi z koalicji Platformy i koalicja się rozpadnie nam przed wyborami?
No, wydaje się to naturalnym biegiem rzeczywiście tokiem rozumowania, dlatego że no, trudno z jednej strony być popieranym przez największą partię opozycyjną i być razem z PO w koalicji w Radzie Miasta. My od 8 lat jasno i zdecydowanie krytykujemy no, nieudolny rząd prezydentury Ryszarda Zembaczyńskiego. Pan Ociepa dzisiaj jest w tej koalicji i wydaje się, że no, naturalnym biegiem, jeśli startuje, no bo nie można być trochę w opozycji, trochę w koalicji, no albo się w jednym, albo w drugim.
Chociaż Marcin Ociepa potrafi takie rzeczy robić. Tak jak wczoraj poseł Kłosowski powiedział na konferencji, że Ociepa do południa jest przeciwnikiem partii, a po południu jest liderem partii.
No dlatego, znaczy na pewno będzie o tym osobiście rozmawiał poseł Kłosowski. Nie będzie to tak jak ze względu na różne kalendarze i powiem tak, i sejmowe, bo w tym tygodniu mamy Sejm i w przyszłym tygodniu poseł raczej wyjedzie na 2 tygodnie, więc nie jest to sprawa na teraz i państwo się nie dowiedzie, ani dziennikarze, ani społeczeństwo, jak to dalej się potoczy. Natomiast no, po powrocie posła już z tych wszystkich obowiązków i nie tylko obowiązków, na pewno do takich rozmów dojdzie i będzie wtedy ostateczne podjęcie decyzji, czy będzie to pan Marcin Ociepa, czy wracamy do swojego kandydata.
Czyli takich rozmów nie było jeszcze przy stoliku, nie siedzieliście wspólnie.
Nie.
Dobrze, ale to nie jest tak, że ten Marcin Ociepa spadł wam z nieba, tak naprawdę jest wielkim szczęściem dla PiSu w Opolu?
Nie.
Bo no, macie problem z kandydatem, co nie jest tajemnicą.
Nie, ja sądzę, że...
Wszyscy inni ogłosili nazwiska, podali, wy jeszcze to trzymacie w tajemnicy.
Ale to jest, ja wiem w jaki sposób, wie pan, ja uważam, że to jest, znaczy u nas my się nigdy, powiem tak, nie śpieszymy, bo do kampanii to jeszcze troszeczkę mamy 4 miesiące, więc chyba można spokojnie z tym zaczekać, to jest z jednej strony. Z drugiej strony my mamy już zgłoszonych, powiem, prawie 100% wszystkich kandydatów. Wczoraj właśnie jako sekretarz przygotowywałem to i wysłałem do Warszawy, prawie wszystkich kandydatów w całym województwie, na wyborach bezpośrednich, w wyborach do sejmiku i wyborach do powiatów. Także ja uważam, że naprawdę, znając, ja jestem w partii 11 lat i znając realia wcześniejszych wszystkich wyborów, bo prowadzę każde wybory, wyjątkowo.
To jesteście przygotowani. A to nie będzie też wygodny kandydat z takiego powodu, że jak no, te wybory na prezydenta Opola zakończą się totalną porażką, słabym wynikiem, to w Warszawie powiecie, o, takiego kandydata chcieliście, my tu mieliśmy lepszych.
To znaczy, wie pan, <clears throat> ja uważam, w dalszym ciągu uważałem i będę uważał, że najlepszym kandydatem i żałuję, że tak się nie stało, że był pan Sławomir Kłosowski, który w jednym gdzieś tam badaniu sondażowym o niby dużym, że się przewinął i miał 1 punkt procentowy mniej od kandydata Platformy.
I umyjecie ręce.
I przy dobrze, sprawnie przeprowadzonej kampanii sądzę, że przynajmniej druga tura byłaby niemalże pewna, no ale ze względu na rzeczywiście, tak jak teraz słychać, te liczne obowiązki i to, co się dzieje w Warszawie, nie ma takiej możliwości poseł startować. Ale no wiadomo, no, z zeszłego tygodnia też ostatnie wyniki sondażowe, 35 dla PiSu, 23 dla PO. Nic przypuszczam tak, nic by nam nie zagroziło to, żeby nie być w drugiej turze.
To co takiego się dzieje w Warszawie?
W Warszawie, no po prostu tak, mimo jakichś pewnych zaszłości i przeszłości, mimo animozji czasami osobistych, czasami nie do końca zgodności programowych, no postanowiono, że naczelnym i nadrzędnym celem jest odsunięcie Platformy od władzy. Ja mówię oczywiście na szczeblu centralnym, chociaż my sobie marzymy tutaj na naszym podwórku polskim o tym również. I stwierdzili, że te punkty procentowe, które są według bo to było tak, jak mówię, panie redaktorze, 35% dla Prawa i Sprawiedliwości. Po 2% dla tych małych partii, co nam daje, można powiedzieć, samodzielne rządy bez koalicjanta. Według D'Hondta liczone. To jest już tak na progu, że nawet nie trzeba nikogo szukać, sami rządzimy. Nie tylko odsuwamy Platformę od władzy, tylko sami rządzimy.
A to zjednoczenie prawicy na ile jest trwałe? Czy za miesiąc nie będziemy mówili o tym, że już po jednoczeniu jest?
Nie, nie sądzę. Panie redaktorze, to znaczy powiem tak, ja wiem tak jak pan z przecieków prasowych, natomiast z przecieków prasowych, co można uzyskać jakie informacje, że to jest 10 miejsc dla tych partii w wyborach parlamentarnych, czyli mówimy o przyszłym roku, za więcej niż rok są te wybory. Mówimy o miejscach 5 biorących tak zwanych, czyli w okręgach, gdzie PiS zwycięża do Senatu, czy ewentualnym nawet się mówi starcie Gowina na prezydenta Polski, więc jest tak posunięte i te negocjacje do przyszłych wyborów, że nie sądzę, żeby to było jakiekolwiek zagrożenie, że ta koalicja za miesiąc się rozpadnie, a jeśli będzie to, jeśli będą to wygrane wybory, władza na pewno scementuje.
Ale po drodze mamy wybory samorządowe i podejrzewam, że takich punktów zapalnych, jak na przykład w Opolu w postaci osoby Marcina Ociepy gdzieś tam może być w kraju więcej.
No ale to tak, bo to już troszeczkę dużo rozmawiamy o Ociepie. A jakie jeszcze pan widzi, panie redaktorze, punkty zapalne? Proszę mi podać.
Nie wiem, nie analizowałem sytuacji w kraju, ale myślę, że takich jest więcej.
A szkoda, nie, bo a szkoda, bo analizując praktycznie całą sytuację na terenie województwa opolskiego, oczywiście potem zależy od, może tylko już miejsca, nie ma takich punktów zapalnych oprócz samej prezydentury miasta Opola, gdzie rzeczywiście można się zastanawiać, bo kandydatów jest trzech, a tak nie ma.
Listy radnych, kandydatów na radnych będziecie mieć swoje, czy też wspólnie z Razem dla Opola?
Znaczy tak, ja już oczywiście wysłałem 100% listę, bo myśmy już całą dla Opola, czyli 50 osób wysłałem. Natomiast powiem tak, jeśli będzie też wola negocjacji ze strony pana Ociepy, no to oczywiście możemy siąść do rozmów. Tutaj mówię, podkreślam, poseł Kłosowski. Natomiast sama deklaracja jego wczorajsza dotyczyła tego, że on sobie takiej nie życzy, bo on ma pełne listy i chce startować. Jeśli dodatkowo chce startować z własnej listy, nie z listy Prawa i Sprawiedliwości, tylko z poparciem, no to on musi mieć więcej niż połowie okręgów zarejestrowany swój komitet. Więc wymusza to, czy on będzie miał własną listę. Ordynacja wymusza to, że musi mieć własne.
A to nie będzie trochę taka schizofreniczna sytuacja, że dajmy na to, prezydent Opola Marcin Ociepa będzie patronował dwóm klubom radnych.
To znaczy, no na pewno, ale nie, teraz się ja, panie redaktorze, powiem szczerze, pogubiłem. W obecnym czy w przyszłym samorządzie?
W przyszłym.
W przyszłym. Nie sądzę, my na pewno będziemy jako Prawo i Sprawiedliwość zawsze mieliśmy, będziemy, to akurat można powiedzieć jest poza dyskusją, my mamy swoją tożsamość, której się nie wstydzimy i na pewno to będzie Klub Prawa i Sprawiedliwości.
Dobrze, to kiedy możemy poznać decyzję, czy PiS ma kandydata pod tytułem Marcin Ociepa? To się stanie jeszcze przed wakacje, czy
Panie redaktorze, wrócę do wcześniejszego. O tym na pewno będzie negocjował tę sprawę pan Kłosowski, który tydzień jest w Sejmie, potem 2 tygodnie na urlopie i po powrocie z urlopu, czyli mamy dłuższy za miesiąc można powiedzieć dopiero.
to nie będzie poseł Kłosowski miał spokojnego urlopu? Będzie cały czas myślał.
Nie, nie przesadzajmy, aż sprawa jednej personalna jednej osoby, nawet na wysokie stanowisko nie jest aż taką sprawą, przypuszczam, żeby mu to spędzało sen z powiek i zakłóciło urlop.
I spokojny wypoczynek. Dziękuję bardzo za rozmowę. Arkadiusz Szymański, Prawo i Sprawiedliwość, był moim gościem w drugiej kawie.
Dziękuję serdecznie.